Każdy dzień przynosi jakieś zło, czasem w formie przesłodzonej kawy, innym razem w postaci dziwnego, oślepiającego blasku za oknem. Czy to słońce? Nie. Witam w specjalnym odcinku z wynikami konkursu Gdzie najgorzej spotkać zło. Na końcu filmu, w którym mówiłem o najdziwniejszych nawiedzonych miejscach i który inspirowany był serialem Outcast Opętanie, zadałem wam pytanie, gdzie najgorzej spotkać zło? Oto dziesięć moim zdaniem najciekawszych odpowiedzi. Zaczynajmy. Najgorzej spotkać zło w rzeczach, które złe są z natury. Wtedy takiemu złu jest przykro, że jest tak widoczne, co powoduje, że staje się jeszcze gorsze. Zresztą znacznie ciekawiej jest, gdy kryje się ono udając coś dobrego. Rzeczy złe, w których jest zło, to takie psucie niespodzianki. A wszyscy tutaj przecież uwielbiamy niespodzianki. Najgorzej jest, gdy zło znajdziesz we własnym łóżku. No pomyśl, skoro wlazło ci do łóżka, to znak, że pod nim nie było już miejsca. Więc skoro zło jest w twoim łóżku, to co, albo raczej kto jest pod nim? No i łóżko jest zajęte, więc nie masz nawet gdzie się schować. Uciekaj. I nie masz gdzie się wyspać. Ktoś dosłownie zamknął ci portal do krainy snów. A byłeś tam koło czwartej umówiony na ważne spotkanie o pracę. Niezbyt legalną pracę, bo chodzi o kradzież snów innych, a to nic dobrego. Ale w snach ostatnio brakuje ci kasy, więc wiesz, jesteś pod ścianą. Ścianą, która wibruje i zmienia swój kształt, ale dalej pod ścianą. Zło najgorzej jest spotkać w drodze na złą imprezę. Wtedy to pierwsze będzie chciało się przyłączyć, a następnie będzie już tylko dwa razy gorzej. No, chyba że zwołają przyjaciół. Wtedy złe siły połączą się, a to może być całkiem interesujące. Och, imprezy ze złem zawsze wydają się być niezwykle ciekawe. Aż w końcu ktoś zaczyna ci malować obraz na ścianie, bo jest znanym artystą. Tylko czemu używa do tego rzeczy z lodówki? Bo tak naprawdę próbuje otworzyć portal do innego wymiaru, a nic tak nie przyciąga dziwnych istot jak jedzenie. Najgorzej jest spotkać zło na dachu, a jak zniknie, to tylko znaczy, że ucieka przed czymś gorszym. Tak, jak widzisz, że potwór, który jest przed tobą, zaczyna uciekać, lepiej się nie odwracaj. Najgorzej jest spotkać zło na przyjęciu urodzinowym u babci. Ta niezręczna sytuacja, gdy wchodzisz do pokoju, a ono już siedzi przy stole i wręczyło babci prezent, nie czekając na zdmuchnięcie świeczek. To było bardzo niegrzeczne z jego strony. I prawdopodobnie, kiedy będziesz już najedzony, powie twojej babci, że dalej jesteś głodny, przecież tak mizernie wyglądasz. Najgorzej spotkać zło wracając z pracy we własnym domu.
Tym bardziej, jeżeli ma takie samo nazwisko jak ty. I nieważne, czy nosi ono twoje nazwisko, czy ty nosisz nazwisko zła. Najgorzej spotkać zło, gdy się gdzieś spieszysz. Ono mówi: siema, dawno się nie widzieliśmy, chodź skoczymy na kawę. A ty, chociaż spóźniony, nie możesz odmówić. To w końcu kawa. Poza tym zło ma zawsze te wszystkie ciekawe historie do opowiedzenia. Najgorzej jest spotkać zło. Nie ma znaczenia gdzie. Bo może cały czas jest jeden krok za tobą i zaraz cię dogoni. Najgorzej jest spotkać zło w kuchni, bo nie dość, że jesteś głodny, to jeszcze musisz nakarmić zło. Jedzenie zawsze przyciąga dziwne istoty. Zaraz, czy ja już to powiedziałem? I ostatni komentarz? W pączku z tofi. Co? Ale przecież tofi odstrasza zło. Chyba nawet samo mówienie o tofi wystarczy. To by było wszystko na dzisiaj. Ważna informacja dla zwycięzców, czyli dla wszystkich osób, których komentarze pojawiły się w dzisiejszym odcinku. Jak najszybciej, a najpóźniej do dwudziestego drugiego kwietnia napiszcie do mnie maila o tytule Konkurs. Mój adres to nocnymarco małpa gmail kropka com, gmail kropka com. Ja gdy go otrzymam, poproszę o prostą weryfikację, czy wy to wy, a potem inne informacje potrzebne do otrzymania nagrody. A przypominam, nagrody w konkursie, do którego odpowiedzi właśnie usłyszeliście, związane są z serialem Outcast Opętanie, którego drugi sezon właśnie zaczął lecieć na kanale Fox. Nowe odcinki co poniedziałek o dwudziestej drugiej. Poza tym bardzo dziękuję za ponad dwa tysiące odpowiedzi, znaczy dwa tysiące, ponad dwa tysiące komentarzy, z których większość to były odpowiedzi. To chyba jakiś rekord na moim kanale. Wszyscy, którzy nie wygrali konkursu, nie martwcie się, z pewnością będę robił jeszcze inne w przyszłości. I właśnie dlatego na koniec szybkie pytanie. Czy jak już będę robił te konkursy w przyszłości, to czy mają mieć one formę podobną do tego, czy może macie jakieś inne propozycje? Napiszcie w komentarzu. I pamiętaj, nie ma się czego bać. Ojej. Chyba.